Dzień dobry Państwu. Ukraiński sztab od samego początku wojny regularnie aktualizuje listę rosyjskich strat, w tym strat w sile żywej. Obecnie ten licznik pokazuje dwieście trzydzieści cztery i pół tysiąca, cytuję, zlikwidowanej siły żywej. To jest dość dosłowne tłumaczenie. Spotkałem się z wieloma różnymi interpretacjami, czy to oznacza samych zabitych, czy zabitych i wziętych do niewoli, czy zabitych rannych wziętych do niewoli i zaginionych. Prawdę mówiąc, nie jest to dla mnie absolutnie jednoznaczne i nie jestem pewny, czy jest to tak bardzo istotne, ponieważ tak czy inaczej orientować się na takie źródło, to znaczy na źródło w postaci oficjalnego oświadczenia jednej ze strony konfliktu na temat strat drugiej strony konfliktu, raczej w mojej opinii nie warto. Jest to jakaś liczba, którą mógłbym uznać za maksymalną. Skoro Ukraińcy twierdzą, że tyle wynosiły straty, to biorąc pod uwagę, że oni nie lubią opowiadać bajek tak jak na przykład strona rosyjska, to może powiedzmy jest to liczba bliska maksymalnej, ale raczej, tak jak mówię, bliżej tego górnego zakresu widełek. Natomiast warto także ustalić, jaka jest ta minimalna liczba. I tutaj pojawiły się nowe, ciekawe wyliczenia rosyjskich mediów opozycyjnych i one mówią o czterdziestu siedmiu tysiącach rosyjskich żołnierzy, którzy zginęli, przy czym, i tutaj warto to znowu podkreślić, to także nie jest najbardziej obiektywne źródło, ale to nam z kolei pokazuje pewne minimum. I tutaj warto się skupić na metodologii, ponieważ oni wykorzystali dwa różne źródła informacji i z jednej strony oczywiście oni śledzą takie konkretne imię, nazwisko, jest nekrolog, jest miejsce pochówku, jest informacja, że zginął na wojnie, liczymy go, ale to nie jest akurat ta lista, tamta jest jeszcze trochę krótsza, a te czterdzieści siedem tysięcy obliczyli na podstawie danych o nadprogramowej śmiertelności i na podstawie danych z rejestru spraw spadkowych. I właśnie ten rejestr spraw spadkowych jest tutaj ważniejszy, ponieważ z niego dane mają z obu lat wojny dwa tysiące dwudziestego drugiego, dwa tysiące dwudziestego Natomiast jeśli chodzi o tą nadwymiarową śmiertelność, to tutaj mają dane tylko za rok dwa tysiące dwudziesty drugi i to jest metoda pomocnicza. Więc czterdzieści siedem tysięcy Rosjan zginęło, sądząc po sprawach spadkowych. Co to oznacza? To oznacza, że te czterdzieści siedem tysięcy to tylko ci polegli Rosjanie, którzy pozostawili po sobie majątek, o który warto występować, jakiś, nie wiem, samochód, mieszkanie, coś, co można faktycznie odziedziczyć, bo jeśli był to Rosjanin, który mieszkał na wsi w domu rodzinnym dalej należącym do matki i miał ubrania, telewizor i powiedzmy, nie wiem, dziesięć tysięcy rubli na koncie, to bardzo możliwe, że ktoś po prostu nie występował o taki spadek, tylko po prostu sobie ten telewizor przeniósł do swojego pokoju, zajął pokój poległego i żył dalej. To jak najbardziej jest możliwe w przypadku wielu z tych Rosjan. Zwłaszcza jeśli mówimy o Rosjanach, którzy na front trafili prosto z więzienia, to zazwyczaj nie sprzyja akumulacji majątku. Dodatkowo oczywiście w tym rejestrze nie pojawili się ludzie, którzy nie wiemy, czy ich bliscy nie wiedzieli, że zginęli. To znaczy ludzie, których na przykład pocisk artyleryjski rozerwał na strzępy, nie udało ich się rozpoznać i na przykład liczeni są jako zaginieni w akcji, lub też jednostki ich własne nie zgłaszają ich śmierci po to, żeby nie psuć statystyk, nie podnosić kosztów państwu związanych właśnie z wypłatami różnych, jakby to ująć, dodatków motywacyjnych dla rodzin, by oddawały kolejnych rekrutów. Jest wiele takich historii, sytuacji o tym, że na przykład rozkazywali wydawać co najwyżej dwa ciała tam na tydzień albo dwa ciała dziennie, różnie bywało, żeby pochówki nie odbywały się zbyt często, żeby przypadkiem nie budzić paniki. To mogło tworzyć kolejki, mogło być tak, że ciało danego człowieka skończyło w mobilnym krematorium i jego rodzina i bliscy dalej uważają, że on jeszcze się gdzieś znajdzie, więc jeszcze o ten spadek na przykład nie występowali i takiej sprawy spadkowej po prostu nie ma w rejestrze. Może się też zdarzyć, że ktoś po prostu nie miał bliskich, którzy mogliby o ten spadek wystąpić. Także te czterdzieści siedem tysięcy, o których mówi tutaj między innymi Meduza, tu akurat na ich stronie to jest opublikowane, ale także Mediazona brała udział w tym badaniu. Te czterdzieści siedem tysięcy to jest takie, nazwijmy to, zupełne minimum.
Więc gdzieś od tych czterdziestu siedmiu do tych ponad dwustu tysięcy według sztabu ukraińskiego, ponad dwustu trzydziestu, to mogą być rosyjskie straty, takie nazwijmy to ostateczne, to znaczy nie ranni, nie inwalidzi, nie jeńcy, tylko faktycznie polegli. Czy to jest duża liczba? To trzykrotnie przekracza oficjalną liczbę rosyjskich ofiar wojny w Afganistanie. Oficjalną liczbę. Ta nieoficjalna jest bliższa tym czterdziestu siedmiu tysiącom. Tak czy inaczej Afganistan trwał blisko dziesięć lat, a wojna w Ukrainie w tej chwili około półtora roku. Tutaj dane Mediazony i Meduzy dotyczą mm, od, okresu od początku wojny do końcówki maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, także przed ofensywą ukraińską, tego już na pewno jest więcej. Wygląda na to, że co nie jest absolutnie żadnym zaskoczeniem, jest to najbardziej krwawa wojna od drugiej wojny światowej dla Rosji. I wciąż ich to jeszcze nie powstrzymuje, natomiast warto tu powiedzieć to jeszcze raz przy tej okazji om- omówienia tego artykułu, że tego typu straty wojenne nie ma takiej możliwości, żeby obyły się bez długofalowych konsekwencji dla całego społeczeństwa. Konsekwencji politycznych, społecznych, demograficznych i gospodarczych. No i kryminalnych w gruncie rzeczy można tak to określić, choć to się gdzieś mieści w pojęciu społeczne. Dziękuję Państwu pięknie za uwagę, trzymaj się Ukraino i widzimy się niedługo.